Hell Let Loose to gra wideo, która przenosi cię prosto w środek ogromnych bitew II wojny światowej. Jest to strzelanka pierwszoosobowa, ale znacznie wolniejsza i bardziej skupiona na pracy zespołowej niż większość podobnych gier. Głównym celem nie jest po prostu zdobycie największej liczby eliminacji, ale wygranie wojny poprzez współpracę i kontrolowanie kluczowych obszarów na mapie. Każdy mecz to masowa bitwa 50 na 50 na bardzo dużych mapach, wszystkich opartych na rzeczywistych lokacjach. Nie grasz sam, zawsze jesteś częścią małego oddziału z konkretnym zadaniem, a sukces zależy całkowicie od komunikacji. Jeśli spróbujesz biegać samotnie, szybko poniesiesz porażkę. Gra oferuje różne role, takie jak podstawowy żołnierz, inżynier budujący umocnienia, sanitariusz pomagający rannym towarzyszom czy karabinista maszynowy zapewniający ciężki ogień. Dowódca twojego oddziału, oficer, jest kluczowy, ponieważ ustawia punkty odrodzenia, które pozwalają tobie i twojemu oddziałowi szybko wrócić do walki. Komunikuje się również z ogólnym dowódcą, który kontroluje takie rzeczy jak ataki lotnicze i zrzuty zaopatrzenia na mapie. Mapy są podzielone na sektory, a dwie drużyny walczą w stylu przeciągania liny o zdobycie i utrzymanie tych obszarów. Musisz zdobywać główne punkty wroga, jednocześnie chroniąc własne. Wymaga to silnej mieszanki walki na pierwszej linii, manewrów oskrzydlających wroga oraz budowania ważnych struktur wsparcia za liniami. Każde małe działanie, od zrzucenia skrzyni z zaopatrzeniem po budowę małej ściany obronnej, pomaga Twojej drużynie w dążeniu do zwycięstwa. Komunikacja jest kluczowa, musisz używać mikrofonu i rozmawiać z oddziałem oraz dowódcą, aby naprawdę odnieść sukces. Upewnij się, że używasz naszego narzędzia do porównywania cen, aby znaleźć najlepsze ceny dla tej gry.